Polska. Zielona wyspa gospodarcza. Jedyny bastion rozwoju w Europie. Co daje to przeciętnemu obywatelowi? Nic. Z dnia na dzień benzyna jest coraz droższa, olej napędowy, a dokładnie jego cena dochodzi do magicznej bariery 6 zł. Żywność taka jak pieczywo, nabiał czy mięso też nie tanieją. Papierosy, alkohol też utrzymują swoją wartość, choć akurat na te luksusy zawsze starcza. Pensje stoją cały czas w miejscu, choć i tak szczęśliwi ci, którzy mają je na koncie na początku miesiąca, bo bezrobocie w Polsce wynosi ponad 12%. O pracę nie jest tak bardzo trudno, powiedzmy szczerze, jest jej nawet sporo. Tylko najczęściej na czarno, czyli bez ubezpieczenia lub na umowę o dzieło czy zlecenie, gdzie nie obowiązuje najniższa krajowa, więc kwota, jaką zarobimy, nie jest oszałamiająca. Chora sytuacja nie tylko jeśli chodzi o nasze finanse. Narodowy Fundusz Zdrowia i jego problemy to dopiero bolączka. Dostanie się do specjalisty to cud, poprzedzony kilkumiesięcznym czekaniem. Jeśli jakoś obywatel dożyje do umówionej wizyty, napotka kolejny problem, jakim jest refundacja leków. Może to dziwne i śmieszne dla polityków opozycji, nasz szanowny minister męczy się z tą sprawą jak przysłowiowy koń pod górkę. Jeśli zdecyduje jedno, to lekarze do broni i strajkują, jak drugie, to farmaceuci. Fakt faktem, jak zawsze pokrzywdzony jest zwykły człowiek, w tym wypadku chory. Jeśli jesteś zdrowy, to zachorujesz, to pewne, żyjesz przecież w Polsce. Kolejną cegiełką do naszej społecznej choroby, jaką jest nerwica, to drogi. Budujemy i naprawiamy. Nie powiem, coraz więcej kawałków czarnych nitek, ale to, co mnie boli, to łączenia nowo położonego asfaltu ze starym kawałkiem. Idą na te inwestycje takie pieniądze, że głowa mała. Oczywiście na boku pod spodem stołu nie mniejsze, ale jak można coś takiego odebrać? Uskoki są takie, że cały samochód podskakuje. Amortyzatory i zawieszenie w naszym kraju ma dogodne pole do popisu. W tym roku zima łaskawa. Przyszła dopiero w połowie stycznia. Drogowcy mieli sporo czasu, ale dali się znów zaskoczyć. Paraliż na ulicach pierwszego dnia. Ale do tego to my już jesteśmy przyzwyczajeni. Taka sytuacja w pewnym stopniu łączy nas. Ta sąsiedzka pomoc w wypychowaniu auta z zaspy czy wspólne wieszanie łacha na drogowcach. Od samego początku istnienia już mały Polak napotka na swojej drodze pewne absurdy życia, a z wiekiem jest cały czas gorzej. Szkolnictwo, urzędy, pity, finanse, szpitalne perypetie czy rząd. No wesoło nie jest i nawet klimat umiarkowany też daje nam w kość. Jak sprawić, aby obywatele patrzyli przez różowe okulary, a dokładniej przez zielone wpadł ruch poparcia Palikota, który to chce zalegalizować sprzedaż marihuany. Kraj by się nie zmienił, dalej byłyby kolejki do lekarzy, dziurawe drogi czy braki w budżecie domowym. Zmienić by się miało nasze pesymistyczne nastawienie, ten panujący chillout na ulicach, pubach, kawiarniach.
Tak siąść przed telewizorem, opłacić ten haracz w postaci abonamentu telewizyjno-radiowego, zapalić skręta i zacząć oglądanie największego kabaretu, jakim jest transmisja z obrad na Wiejskiej. Amerykańscy naukowcy potwierdzili badaniami, że śmiech to zdrowie i ludzie pozytywnie nastawieni żyją dłużej. To dopiero byłby psikus dla ZUS-u, gdyby to nasi rodacy stali się długowieczni. Może to dobry pomysł Janusza Palikota, aby zrobić z nas Rastmanów, ale póki co zostaje nam szara rzeczywistość. Ale nie poddajmy się tym złym falom i starajmy się czynić dobro, bo ono wraca jak bumerang. Niech bije od nas sama pozytywna energia, aby żyć jak najdłużej. Życzę miłego dnia i do usłyszenia. CKkoper.